dwudziestego czwartego sierpnia, Jeruzalem, Księga Życia. Całe zatem wymaganie życia monastycznego polegać będzie na tym, abyś strzegł się świata, nie odcinając się od niego, abyś w nim tkwił, nie zatracając się w nim. Z tego właśnie podwójnego przykazania miłości będziesz sądzony. Jedno z najsubtelniejszych zadań, jakie stoją przed mnichami, to harmonijne łączenie obecności w świecie z oderwaniem od niego. Jedno i drugie jest niezbędne, aby pełnili rolę znaków Królestwa, których Kościół i sam świat od nich oczekuje. Niech więc Twoje życie ukryte nie będzie życiem pogrążonym w ciemności. Jak Jezus w Nazarecie, przeżywaj je przed Bogiem i przed ludźmi, nie zmieniając swego oderwania w pogardę, oddalenia w zapomnienie, samotności w mizantropię. Przeciwnie, czyńcie wszystko bez szemrań i powątpiewań, obyście się stali bez zarzutu i bez winy pośród narodu zepsutego i przewrotnego, pośród świata, gdzie jawicie się jako źródła światła, głosząc mu światło słowa życia. Twoja obecność dla Boga nie jest wynikiem Twego oddalenia od synów Boga, lecz otwarcia nań Twego serca. To miłość, nie zaś nienawiść odróżniają Cię od świata. Dlatego nie wpadaj nigdy w zgryźliwość, ascetyzm, w pogardę pełną samowystarczalności czy szorstkie samotnictwo, które sprawiają, że można kogoś nazwać złośliwym mnichem.